Siema, jest godzina piąta trzydzieści coś. Rozpoczynamy naszego vloga. Ja zaraz wstaję. Mój najmłodszy brat jeszcze śpi. Ale będziemy musieli go za niedługo obudzić. Więc e, ubierzcie się ze mną. E, jako pierwsze założę moją nową bluzę, którą ostatnio kupiłam. W ogóle patrzcie na moją cudowną lampę i nie pytajcie, co tam się z nią stało. A ja założę sobie taką, taką ładną bluzę. Kupiłam ją na przecenie. Ostatnio z moimi cudownymi dziewczynami, które serdecznie pozdrawiam. Kupiłam ją za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak, dokładnie. Potem będą moje zwykłe jeansowe spodnie. Albo ta kurtka. Albo założę sobie taką większą kurtkę, taki jakby bezrękawnik. Skiety. No i oczywiście blizna. Także no, a więc musimy się ubrać, umyć kły, zjeść śniadanie i obudzić tego mojego szkraba. To jest misja, bo siódma siedem mamy autobus. A naszym głównym dodatkiem ubioru jest tampon. Jest godzina szósta czterdzieści siedem, a my idziemy na autobus i powiedz Zesiu, gdzie jedziemy?
Do lasu.
Jedziemy do lasu! Wyszliśmy z autobusu, jesteśmy pod naszą piękną fontanną i zmierzamy pod teatr, bo tam o ósmej trzydzieści mamy, mamy zbiórkę. Boże, ja nie wiem, gdzie ja mam się patrzeć, tu czy tu? Jest po prostu masakra. No, ósma trzydzieści mamy zbiórkę, jest która siódma, siódma dwadzieścia coś. Więc idziemy sobie małym spacerkiem e, pod teatr. I, i co? I będziemy czekać. Dokładnie tak. Ale mamy jeszcze dużo czasu, więc pewnie podejdziemy sobie pod basztę. Co ty na to? Jesteśmy pod basztą Dorotką. Tak, mamy jeszcze chwilę czasu, więc sobie pochodzimy, pozwiedzamy. Tu mamy naszego szewczyka.
Tam jest Żabson.
Ale co mi wkładali?
E,
Ale co mi tu wkładali?
co?
Do butów.
No woda jest w buciku.
Nie.
Więc e, no, jesteśmy pod basztą Dorotką. Tu jest szkoła muzyczna, tu jest Jasiu. E, także chyba, chyba, tak, tam jest kościół.
A tam jest kościół.
Więc chyba, co?
Tam jest Tosia. Tam jest skarbiec.
O! Gdzie to?
Tam na, na górze w tym złotym, w tym złotym. To białe.
Tam jest skarbiec. Fajnie.
A ja tam byłem, skarbiec.
A ja nie byłam. Dobra, więc tu mamy basztę Dorotkę. Um, jedziemy dalej. Zbliżamy się pomału tam. A tu mamy nasze kaliskie schodki. Kaczuszka tam jest. Kaczuszka. No więc idziemy sobie pod teatr. Tam taki ładny. E, także no. Idziemy i czekamy. Dokładnie tak. Siedzimy i czekamy, <laughs> jak te debile, pod drzwiami naszego cudownego teatru. Tak. I nudzi nam się, strasznie nam się nudzi. A jeszcze jest siódma pięćdziesiąt dwa dopiero, a ósma trzydzieści wyjeżdżam. Wyjeżdżam. Ogólnie przyszły tu jakieś baby i się na nas patrzą. Podjechały trzy autokary, tu jest jeden, tam są jeszcze dwa i czekam, aż nas zaczną puszczać. Jest bardzo dużo ludzi, tu są jacyś grzybiarze, tam są, tam jest nasza grupa, więc czekamy w autokarze. Także zaczynamy wycieczkę. Mieliśmy mały postój na y, siusiu i kupiliśmy sobie hot dogi i teraz będziemy je jeść. Właśnie wyszliśmy z autokaru. Idziemy w głąb lasu. Tam jest wycieczka, idzie z przodu. Z tyłu też tam ludzie idą.
Nie było widać.
<laughs> Trudno. Więc idziemy i zobaczymy, co będzie dalej. Jesteśmy tutaj w tym e, parku, lesie wylogowanych. Jest tutaj dużo, dużo rzeczy. Za niedługo idziemy tam dalej, bo tam są różne... The forest, nieważne. E, tam są e, koniki, żołnierze i w ogóle. I Jasiu dostał chipa.
I będzie bieg. Więc daj z siebie wszystko. Także no, jesteśmy tutaj cały czas. Tu są straże pożarne, żołnierze. Yy, mam zdjęcie z konikami.
Policjanci z konikami. Ja też.
Wszędzie tu są żołnierze. To jest super. I co? Uwaga, bo młody coś znalazł. Kajdanki. Janek będzie tamował krwawienie.
Gotowe? No to mamy najpierw palec, zatamujemy, dobra. Drugą ręką robimy sobie taką kuleczkę, jak się uda, a jak nie, to prosimy kogoś obok, na przykład taką panią, co tu stoi obok, to zrobi taką kuleczkę. I tą kuleczką teraz wkładasz sobie zamiast palca. Okej, super. I teraz jeden palec, drugi palec, jedna ręka, druga ręka. I ile się da. Super.
Wiadomo.
Okej, jak już więcej się nie da, to robimy ucisk, przyciskamy i dziesięć minut uciskamy ranę, a później zakładamy po tym, jak uciskamy.
Jesteśmy w środku. O, i tu na zewnątrz. Dokładnie tak. Wejdę sobie do środka i tu jest Jasiu. Jesteśmy w wozie policyjnym.
Najpierw Tosia.
Jasiu zakłada kamizelkę.
Ojej. Nie no, nie aż tak ciężko. Tak.
Profesjonalnie. Cudownie. No i tutaj nasza przygoda się kończy. Janek zajął siedemnaste miejsce w biegu, gdzie masz ten medal. Zajął siedemnaste miejsce w biegu. Jak na niego to bardzo dobry wynik. E, podobało nam się bardzo, było dużo rzeczy, najedliśmy się. Mm, no, było super. Także dziękuję, że spędziliście z nami ten cały dzień. E, może będę częściej takie rzeczy nagrywać, nie wiem, bo świetnie się bawiłam. Bardzo. E, więc tak, jeszcze raz dzięki, że byliście z nami i mam nadzieję, że ocena za tego vloga będzie pozytywna. Także Dziękuję za oglądanie. Pa!